Witam Cię w kolejnym odcinku Ewidencja Czasu Pracy. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak w wersji na dwudziesty pierwszy rok zaznaczyć urlop wypoczynkowy oraz no, w zasadzie wszystkie nieobecności. Będzie w ten sam sposób. Ok, zaczynamy. Zaczniemy od tego, że planowany czas pracy, no powiedzmy tu na dwa dni jest tylko wypisany, ale powinien być na cały miesiąc. Mamy po siedem godzin, czyli no, pracownik powinien być w pracy powiedzmy od tej ósmej do siedemnastej. Ale e, tam dzień wcześniej wypisał dzień urlopu, ponieważ w tym dniu przypada mu siedem godzin, no więc te siedem godzin powinno być zdjęte z jego puli urlopowej. Zobaczmy, jak to wygląda w statystykach. Na razie ma dwieście osiem godzin, czyli tak jakby no, nie ruszał tego urlopu jeszcze w tym roku. Wracamy do naszego marca. Jeszcze się upewnimy. Tak, to jest tutaj. I teraz tak, jak zapisać urlop wypoczynkowy? Chcę wziąć yy, pierwszego. Po prostu wpisujemy symbol nieobecności U W. I to wystarczy. Można sobie wpisać jeszcze tutaj U W, ale to nie ma żadnego znaczenia i w niczemu nie będzie przeszkadzało. Jeśli uważacie, że tak będzie bardziej przejrzyście, czy, czy w jakiś sposób bardziej to się będzie rzucało w oczy, można pisać i tu, i tu, ale już wpisanie, wpisanie tylko jednej, jednego symbolu w tej jednej kratce rozpoczynającej już skutkuje tym, że pojawia nam się przy symbolu U W urlop wypoczynkowy na czerwono podświetlona plansza informująca o tym, że te siedem godzin, które tu powinien przepracować, zostanie zdjęte z urlopu. I zobaczmy, czy faktycznie tak się stało. Pamiętamy, miał dwieście osiem godzin, pozostało mu dwieście jeden. Zobaczmy, jak to wygląda w marcu, jeśli chodzi o urlopy. Mamy urlop wypoczynkowy, mamy marzec i te siedem godzin jest zdjęte. Zgodne jest to z tym, co tutaj widać. Wróćmy do naszego marca. Gdybyśmy mieli wgrany tutaj moduł statystyki, który rozlicza urlopy i pokazuje ich wykorzystanie, to już na statystykach widzielibyśmy, czy na wykresie słupkowym, czy w postaci liczb, godzin, jak to się kształtuje. Także zapraszam do tego, żeby taki jeden moduł, dwa, kilka czy kilkanaście, czy cały pakiet, który jest tutaj, no, wychodzi jako opcja najtańsza, zakupić, bo praca, w zasadzie nie ma z nim pracy, on <laughs> pracuje za nas, ściągając wszystkie dane, które my wprowadzamy tutaj, więc on jest praktycznie bezobsługowy, a informacji można naprawdę sporo z niego wyciągnąć. No i to w zasadzie jest wszystko. Może jeszcze pokażę no, urlop wypoczynkowy.
Weźmy sobie jeszcze, nie wiem, urlop <clears throat> na żądanie, czy niepłatny, no cokolwiek tutaj weźmiemy, będzie, zasada będzie wpisywania będzie, będzie ta sama. Weźmy może, nie wiem, no urlop bezpłatny to może nie. Urlop rodzicielski, no to już jest rozpisywanie na długi czas, tak? Weźmy może zwolnienie lekarskie. Gdzie my tu mamy to znaczy zwolnienie lekarskie? Tu jest Z L, tak? Więc miał pracować siedem godzin w tym dniu. No i wpisujemy mu Z L jak zwolnienie lekarskie. Jest. Jest zapisane, że to jest jeden dzień wzięty ze zwolnienia lekarskiego. Natomiast na, grafi-, na naszym podsumowaniu takim rocznym, tu gdzie mamy marzec, tu mieliśmy urlop wypoczynkowy siedem godzin, natomiast zwolnienie lekarskie figuruje tutaj jako jeden dzień. Marzec, wróćmy do marca. No. Czyli zwolnienie lekarskie, urlop wypoczynkowy, symbolika, tak jak, tak jak mówiłem, może być wpisana w ten sposób, może być wpisana również w ten sposób. Niczemu to nie przeszkadza, ale jeśli uważacie, że tak będzie wyglądało, nie wiem, ładniej na przykład, bardziej się będzie rzucało w oczy, możecie wpisywać po dwa symbole, tak? Waż-, najważniejszy i ten, który jest, działa i powoduje to, że ten system zaczyna zliczać nasze nie-, nieobecności, jest wpisanie tego symbolu w pierwszej kratce w godzinie rozpoczęcia pracy. Tak, popatrzmy jeszcze raz, jak to wygląda. Ok, dobrze. To z mojej strony wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku.